Halo, halo, witam Was, kochani, serdecznie. Dziś taka krótka wzmianka o tym, jaką mamy wiarę sami w siebie. Jeśli chcemy coś zrobić, jeśli chcemy pójść do przodu, jeżeli chcemy się z kimś podzielić czymś, czymś fajnym, co umiemy robić, co nam wychodzi, gdzie czujemy, że jest to nasze powołanie, a boimy się z tym wyjść do świata. I to jest pierwszy moment, gdzie powinieneś się zastanowić nad tym, dlaczego się boisz. Bo jeżeli robimy coś fajnego, co może komuś innemu sprzyjać, podobać się, kto mógłby to wykorzystać w jakikolwiek sposób dla siebie, że byłoby mu lepiej, to dlaczego tego nie robić? Dlaczego nosimy w sobie strach tego, żeby wyjść i pokazać się tak naprawdę światu, że umiem zrobić to, czy umiem zrobić, czy to będzie, nie wiem, filmik, niech to będzie jakaś rzecz, która jest dla kogoś, może być dla kogoś bardzo ważna, a w nas jest taka duża niepewność. Skąd w nas jest ta niepewność? No, bardzo często dzieje się to dlatego, ponieważ przeżyliśmy coś w rodzinie, w rodzie naszym, albo w tym wcieleniu, albo jest to z poprzednich wcieleń, coś, co nas blokuje, co nie pozwala tak naprawdę nam pójść dalej i robić tego, czego kochamy. Uważam i oczywiście to jest tylko moje, żebyście też nie brali sobie tego tak do serca, ale uważam, że pójście do przodu, robienie kroków, jakby dotykanie czegoś nowego jest naprawdę fajną rzeczą i może wiele zmienić w naszym życiu, ponieważ boimy się tego, czego nie znamy, a to, co znamy już, czego dotykamy na co dzień, no to jest dla nas takie normalne. Nie bójmy się robić tych kroków, idźcie małymi kroczkami do przodu, działajcie, róbcie to, co lubicie, co kochacie. Nawet jeśli się boicie, pokazujcie to, co macie do pokazania światu, bo oni na to czekają. Kto ma o was wiedzieć? Jak ma się ktoś o was dowiedzieć? Jak chcecie cokolwiek zrobić, jeśli świat o was nie wie? Po prostu małymi krokami, w prawdzie, w sercu, z dobrocią, z miłością, z szacunkiem do wszystkiego, nawet do tego, co robicie, bo to jest najważniejsze. Małymi krokami posuwamy się do przodu. I wtedy, kiedy zrobisz już ten krok pierwszy, drugi, trzeci, zobaczysz, że jest dużo, dużo lżej i nie trzeba się bać. Nikt z nas nie jest idealny. Ludzie będą nas oceniać, ale tak naprawdę niech sobie oceniają, co ciebie to obchodzi tak naprawdę. I przecież wiesz, kim jesteś, co robisz, jak działasz i tak naprawdę nie jesteś w stanie sprostać wszystkim. Taki jest świat, przyjmij to, zaakceptuj i działaj, działaj, idź swoimi krokami, rób je małe, większe, jakie sobie życzysz, ale rób coś. Rób coś po to, żeby doświadczyć czegoś nowego. I z tym Was dzisiaj zostawiam.